Cześć wszystkim, tu Bezimienny. Zapraszam na trzecią misję z kampanii amerykańskiej. Misja ta nazywa się Szarża. Zaczynamy od krótkiej scenki.
Cornell?
John, nie wiedziałam, że tu będziesz.
Gdybym wiedział, że cię tu spotkam, pewnie bym został w domu. Dobrze cię widzieć, Andy.
Ciebie też, stary. Kim jest twoja kolega?
Michaił to inżynier. Mógłby się przydać tyle, że jest Ruskiem.
Spora ich tu. Wiesz może, czego tu szukają?
Jeszcze nie. Chwilowo nie wiem nawet, z jakiej przyszłości
No cóż, mamy tu informację o tym, co
Co masz na myśli?
Spytaj go o jakieś wydarzenie z naszej historii, o Hitlera.
w poprzedniej misji było.
Powie ci, że nigdy o nim nie słyszał.
Że historia się, krótko mówiąc, już zmieniła.
Może kłamie?
Niby po co? Jak się stąd wygrzebiemy, przepytasz go sam.
Widać, prawdopodobnie Amerykanie wygrali w przeszłości Rosjan.
Jeśli się stąd wygrzebiemy, tak czy inaczej biorę go ze sobą.
Nie lepiej byłoby trzymać się razem?
Nie. Powell mówi, że w okolicach kręci się więcej Ruskach i chce, żeby twoja ludzie ich wyśledziła.
No cóż, plan na podziału.
Moja metoda jest lepsza.
Powiedz to
Właśnie to robię.
<clears throat> No dobra.
Alfa, tu Kobra 1.
Nie zrozumieliście moich rozkazów, Macmillan? Powiedzcie Cornellowi, że ma niezwłocznie wyruszyć na wschód i czekać na sygnał do ataku. Wy weźmiecie czterech ludzi i dołączycie do obozu na południowym zachodzie.
No cóż, Powell niezbyt jest za połączeniem sił.
Na mój sygnał zaatakujecie jednocześnie.
No cóż, lepiej w dwóch grupach, to jego zdanie.
Zrozumiano?
Ale mu powiedziałeś.
No ja bym się nie zgadzał z tym zbytnio.
Wątpię, żeby dali nam jakieś wsparcie.
Wielkie nic.
Skończcie z tym pesymizmem.
Tak? To niech lepiej...
<clears throat> No dobrze, mamy wybrać 5 postaci. Bierzemy Cyrusa, Lisę, Bobiego, Polka Tama i bliżej nieokreśloną postać, <laughs> która nie ma znaczenia w sumie w fabule.
Uważaj na siebie.
Ty też, John.
Rusek idzie wraz z tamtymi. No dobrze, my wsadzamy Bobiego do furgonetki i ruszamy dalej powolutku.
Ruszam.
Zwolnimy trochę, bo tutaj mogą być Rosjanie, a my nie mamy medyka, jak widać.
Jestem pod ostrzałem.
Wykorzystajmy to. Uwielbiam swoją pracę.
Polepszyły się moje umiejętności walki.
Tak, jestem z piekła rodem.
Ser?
Zwiększyły się moje umiejętności.
No i
Bolało?
bardzo nam to w ogóle nie wyszło. Bardzo szybko zrobimy szybkie wznowienie misji. Już po wyborze bohaterów wsadzimy postać, która najsłabiej posługuje się bronią
Ser?
Ser?
i poślemy ich wszystkich tutaj na górę.
I co teraz? Ktoś do zabicia.
Troszeczkę.
Okej.
Jest o wiele zabawniej, kiedy oni też strzelają.
Musimy troszeczkę
Kryjcie mnie!
lepiej podejść do tego.
Pomocy!
Pomocy moje umiejętności walki.
Strzelić go! Robi.
Trafiłem go!
No dobrze. Drugie podejście już wyszło nam znacznie lepiej.
Czas zabijania. Te skrzynie mogą się przydać.
Już idę, sir!
Warto zabić i dołączyliśmy do grupy.
Nazywam się Macmillan. Powell kazał nam...
To musieliście...
Mamy przebić się...
Nic mi o tym nie wiadomo.
To dlatego, że ja tu teraz dowodzę.
Tak jest!
Dobrze. Co się tu dzieje?
Mamy kolejną postać, która, no, Henry Lynch.
Ruscy rozmieścili czołgi przy wszystkich drogach, a tu rozmieścili swoje oddziały.
Jest praktycznie, no, w sumie tylko w tej misji tak bardziej z nim
Zamieniając łąki w jedną wielką
Tutaj z kolei
mamy do czynienia.
strzelnicę.
rozmieścili liczne patrole. Znają las jak własną...
Na wschodzie jest druga grupa naszych.
A z drugiego zrobią sito.
Mamy robotę.
No dobrze. Teraz Paul zrobi co ma zrobić.
Skrzynie!
John podejdzie tu.
Tak, szefie!
Tutaj zamienimy go na medyka. Cyrus podejdzie tu. Budujemy przy okazji. Pyk.
Co znajduje się w tych paczkach?
Różne rzeczy.
Dowiadujemy się o skrzynkach.
Świetnie. Wyciśniecie...
Nie będzie miał tak.
Czyli nawet po zamontowaniu lekkiego...
Zrobię co w mojej.
Tak?
No dobrze. Mamy kolejne możliwości.
Tak, szefie!
Tutaj zrobimy małą przeróbkę.
Nie ma sprawy, sir!
Wybudujemy bunkier.
Gotów? Gotów?
On możemy przyspieszyć już w sumie.
Gotów? Gotów?
Henry Lynch też się przyda w tej chwili jako
Tak? Tak, szefie! Nie ma sprawy, sir!
pyk.
Tak, tak jest.
Tak? Idzie bandaż!
Wyślemy przy okazji tutaj, aby podleczył.
Gotów?
W międzyczasie jak budynek jest budowany.
Tak? Tak, sir. Co teraz, sir?
Damy też tutaj Macmillanowi.
Zrobione, szefie!
Przerzucamy Polka Tama do
Gotów? Zrobione, sir! Nie ma sprawy, sir!
i zlecamy opracowanie technologii.
Tak?
Zaś reszcie zlecimy wybudowanie
Do nieba!
Pilnujcie moich tyłów.
Tak?
Te skrzynie mogą się przydać.
Polepszyły się moje umiejętności inżynierii!
no, nie ciężarówki, tylko wybudowanie
Znikamy stąd.
warsztatu.
Kim do diabła jesteś?
Kapral Frank Forsyth, na rozkaz. Mam dla pana pewne informacje.
No i mamy kolejną postać, bardzo przyjazną, pozytywną.
Pan porucznik pozwoli. Kapral Frank Forsyth, najlepszy zwiadowca w historii naszej armii. Mógłby robić zdjęcia pańskim plombom, zanim by się pan zorientował.
Zajmujecie się czymś oprócz stomatologii?
Kradnę papiery, sir.
Jakie papiery?
Kiedy byłem w obozie wroga, odwiedziłem ich latryny i...
Ruscy nie będą sobie zbyt chętnie podawać rąk.
Mają nieźle przesrane.
Obniżać morale wroga, sir.
No cóż.
Frank nie zawsze ogranicza się do lat.
Z całym szacunkiem, sir.
Po więcej papier.
No cóż, niech ruszy dalej na zwiat. Przyda się dalsza informacja o tym, co jest w ogóle w okolicy.
Tak?
Jako że tutaj już wybudowaliśmy.
Czas zabijania.
Lepiej, żeby nam nie przeszkadzały.
Tak, sir.
Dobrze. I teraz Bobby Brandon
Już! Się robi!
wejdzie i przyda się nam...
Udało mi się!
Przydadzą się skrzynki po prostu. Dobrze. Jako że Henry trochę jeszcze coś potrafi.
Skrzynie.
Tu mamy dwóch kolejnych osób i zapiszemy w tej chwili, bo myślę, że już taka najwyższa pora. W każdej chwili mogą się tu pojawić Ruscy, a tego no, nie chcemy. Nie chcemy mieć tu niespodzianek.
Gotów?
Dobrze. W tej chwili nie ma tu skrzynek zbytnio nigdzie widocznych.
Amerykancy, Datulu!
Wypatrzyły. Zastrzelić go! Okej. Nie wygląda przyjaźnie.
No cóż.
Czas zabijania. Czas. Dobra robota.
Jestem z piekła rodem.
Miejmy nadzieję, że nie zdążyli uprzedzić kolegów.
No dobrze. Udało nam się ich zabić. Jest to bardzo pozytywny moment.
Tak?
I zbieramy kolejne skrzynki.
Tak?
I Bobby Brandon może w tej chwili już budować pierwsze pojazdy. To może wyślemy tutaj również medyków. Niech budują dalej. A my zbieramy skrzynki. Będzie trzeba wybudować jak najwięcej pojazdów. Fajnie by było jakby dla całego zespołu, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 pojazdów.
Tak? Gotów? Zrobiłem to. Tak?
Nieźle jak na początek.
Ogniwa słoneczne nie dostarczają dość energii, więc do...
Jak to?
Przykro.
Będę o tym pamiętał.
Nie jest może zbyt wytrzymały, ale lepsze to niż spacer.
Każdy kosztuje 35 skrzynek, więc potrzebujemy 350 skrzynek na 10 pojazdów. No dosyć sporo, biorąc pod uwagę, że 70 mniej niż teraz już aktualnie. Dobrze, tu nigdzie skrzyneczek nie ma. Coś gdzieś się pojawiło się w naszej bazie. Trzeba cały czas chodzić i słuchać, czy gdzieś... O! Widzę skrzynki. Musiałem je przeoczyć. Mam nadzieję, że nic się naszym nie stanie postacią, że Rosjanie tu się nie pojawią.
Bo w momencie, gdy Bobby, no, postacie cały czas się rozwijają jeszcze. O, kolejne skrzyneczki się trafiły. I kolejne skrzynki praktycznie przy bazie. No cóż, musimy się na pewno spieszyć.
Tu Kobra 2. Możemy zaczynać za 2 minuty.
No cóż, za 2 minuty na pewno nie uda nam się wybudować wszystkich. Będziemy musieli przedrzeć się przez linię wroga częściowo na piechotę, co nie jest zbyt ciekawym rozwiązaniem. Będziemy musieli tutaj przejść, dochodząc do tej bazy. Tutaj niestety będzie, nie widzę, nie pamiętam, czy była możliwość, w każdym razie jest to możliwe. Ruszam, na razie skrzynek nie widać, niech wszyscy zaczną budowę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
John, jesteśmy...
Przyjąłem.
Naprzód,
No dobrze, mamy sporo pojazdów.
Tak się robi.
Tak jest, sir. tak, sir.
Już idę, Sir.
Gotów?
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 Tu Frank. Poruczniku, może zainteresuje was kolumna ruskich wozów ciągnących na wschód?
Gotów?
Dobrze. Zbieramy ludzi.
I co teraz?
Polka Tama wyślemy.
Nie ma sprawy, sir.
John, mamy problema. Chyba wszystkie ruskie walą w nasze stronę. Zrób coś, jeśli możesz.
Tak? Zrobione, sir.
Tak, sir.
I co teraz?
Tak jest, sir.
Tak.
Gotów?
Sir?
Niestety, technologicznie wciąż jesteśmy za Rosjanami.
Jest bardziej
Udało się wszystkie pojazdy.
Szybszy. W czołowym starciu nie mamy szans, ale możemy im łatwo uciec. Idziemy.
Tak, szefie.
Mamy przerąbane, John!
Tak, sir.
Rozproszyła nas i gaszą jednego po druga.
Chciałbym, abyś żartował.
No dobrze. Kawałeczek już przejechaliśmy. W tej chwili niestety musimy poczekać, żeby podładowały nam się i przede wszystkim nie dać zniszczyć nam pojazdów. Dobra. I w tej chwili podzielę pojazdy na
Ruszam.
Ktoś nas atakuje, nie wiem z której strony. Podzielę te pojazdy na parę grupek.
Jestem. Idziemy.
I co teraz? Tak?
Tak?
Silnik kiepsko brzmi.
Ruszam. Ból pomaga w koncentracji.
No cóż, niestety nie udało nam się to. Jeden pojazd przejechał, reszta nie. Musimy wczytać grę, bo będę musiał jednak prowadzić wszystkie pojazdy do środka.
Ruszaj się.
Idziemy, sir.
Ruszaj się.
No cóż, znowu to nie wyszło. Ale teraz wiem, że w tym miejscu jest ich znacznie mniej. Tu jest znacznie mniej Rosjan. Może to się tym razem uda. Jak zlecimy pojazdom poruszanie się.
Ruszaj się. Ruszaj się.
Polepszyły się moje umiejętności mechanik.
No cóż, nasz kilka pojazdów niestety pojechało nie w tą stronę, co trzeba, ale to może się udać, jeżeli zrobię to na dwie fazy, dwie fale.
Ruszam.
Strzelają do mnie.
Się robi?
No cóż, to jest możliwe. Niestety pojazdy muszą mieć paliwo,
Co teraz?
a nie wszystkie mają, więc muszę poczekać chwilę.
Zrobione, sir.
Przy okazji niech się zreperują, a nie jeżdżą.
Gotów na więcej, sir. Tak?
Zwiększyły się moje umiejętności mechanik.
Oj, niestety. <laughs> To nie będzie takie proste.
A teraz?
Być może uda się w to miejsce wszystkich wysłać.
Idziemy.
Zwiększyły się moje umiejętności mechanik.
I co teraz?
No, przejechali prawie wszyscy.
Ruszam.
Wow, udało się!
Zrobione, sir.
Dobrze, niech tutaj wszyscy stoją w tej chwili. Muszę odczekać niestety ze względu na braki paliwa, na to, że to paliwo nie regeneruje się zbyt szybko, energia słoneczna. Ale no cóż, to miejsce jest najlepszym miejscem do przejazdu.
Jest tu zdecydowanie najmniej Rosjan.
Idziemy, sir.
Tak?
Ruszam.
Tak jest, sir.
No i jeden został jak zwykle. Zaczął atakować zamiast jechać. No cóż. <laughs> To nie tak miało być.
Się robi?
Już idę, sir.
Oni wszyscy mają jechać jak najszybciej.
Jestem pod ostrzałem, sir.
Ruszam.
Tak jak teraz to zrobili.
Tak?
Udało się. Pojazd przerzucony przez linię frontu. No cóż, trochę wczytywaliśmy tą grę, ale udało się. No dobrze. Jeszcze tylko rozdamy punkty. I dziękuję wszystkim za oglądanie.